Drzwi wyłamane siekierą i taki widok w domu. Dramat Haliny Mlynkovej. Halina Mlynková jakiś czas temu padła ofiarą włamywaczy. Teraz w jednym z najnowszych wywiadów artystka odsłoniła kulisy jednego z najbardziej dramatycznych momentów swojego życia. Halina Mlynková, kariera, życie prywatne. Halina Mlynková to polsko-czeska piosenkarka i prezenterka telewizyjna. Szeroką popularność w Polsce zdobyła pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdy została wokalistką zespołu Bratanki. To właśnie z tą grupą nagrała największe przeboje, takie jak Czerwone Korale, Gdzie ten, który powie mi, czy W kinie, w Lublinie. Jej charakterystyczny głos i folkowe brzmienia sprawiły, że stała się jedną z najpopularniejszych wokalistek tamtego okresu. W dwa tysiące trzecim roku Mlynková zdecydowała się odejść z grupy i rozpocząć karierę solową, gdzie później nagrała kilka albumów. W życiu prywatnym Halina Mlynková spełnia się przede wszystkim w roli mamy. Owocem jej małżeństwa z aktorem Łukaszem Nowickim jest syn Piotr, który urodził się w dwa tysiące czwartym roku, natomiast drugiego syna Leona doczekała się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wraz z obecnym partnerem, piosenkarzem Marcinem Kindlą. Tragedia w domu Haliny Mlynkovej. Halina Mlynková miała okazję teraz gościć w wywiadzie R M F Show. Piosenkarka w trakcie rozmowy między innymi powróciła do przeszłości i opowiedziała o dramacie, który ją kiedyś spotkał. Kilka lat temu doszło do przerażającego włamania w domu artystki, przez co długi czas obawiała się o swoje bezpieczeństwo. Jak sama mówi, wcześniej miała przeczucie, że coś złego może się wydarzyć. Przyjechałam w nocy i miałam wyłamane drzwi po prostu siekierą. Wiedziałam, że będzie włamanie, ponieważ mi ukradli tego dnia klucze. Chłopcy, taka ekipa, czyhali na mnie, wyznała na kanale YouTube R M F Show. Na szczęście w domu Mlynkovej nie był cennych przedmiotów, ponieważ piosenkarka przygotowywała się do przeprowadzki. Całe zdarzenie przysporzyło jej jednak sporo strachu i emocji, ale wsparciem okazała się sąsiadka, która pomogła jej po zaistniałym zdarzeniu. Tam już nic nie było, ja się przeprowadzałam do innego mieszkania. Mimo wszystko to było nieprzyjemne. Miałam sąsiadkę dwa piętra wyżej, która bardzo mi pomogła, dodała wokalistka.